Pokój i dobro. Wita przemiennik na Koskowej Górze, Stefan Roman dziewięć, Paweł.
No to korzystając z bardzo ładnej pogody w sobotę, można powiedzieć, że temperatury to mamy raczej nie zimowe, ale takie bardziej wiosenne, wręcz późno. <clears throat> Następna stacja pogodowa, ostatnio był Zwardoń S R dziewięć W X W, oczywiście tam też była w moim e, nagraniu pomyłka, nie S R osiem, tylko S R dziewięć, a tym razem jesteśmy e, w zasadzie nie na Pilsku, e, na parkingu zaraz przed e, granicą polsko-słowacką w Korbielowie. Zabieg słowny, żeby uniknąć trudnego pytania, jak ta przełęcz ma, jak się nazywa, bo nie pamiętam. E, no i tym razem idziemy do stacji znajdującej się może nie tyle na Pilsku, ponieważ Pilsko jest gdzieś tam, ale na wysokości około tysiąc czterysta czterdzieści metrów na górnej stacji na szczycie wyciągu orczykowego numer siedem. Ona się przedstawia, w moim systemie jest nazwana jako Pilsko, natomiast jest to oczywiście pewien taki skrót myślowy. No ale nie jest to też hala miziowa. Ja się już tutaj zbieram, wszystkie jakieś tam, proszę, nawet kije mam. No i znowu widzimy się za chwilę, a ja tam oczywiście jeszcze muszę wyczłapać.
Siedem metry na sekundę. Brak zmian przez ostatnie dwie godziny. Temperatura dziewięć stopni Celsjusza. Jezioro Międzybrodzkie Góra Południowy południowo-wschodni jeden kropka dziewięć metr na sekundę.
Tak jeszcze szybkim rysem historycznym. Ta stacja, która jest zamontowana tam, umówmy się, że na Pilsku, e, powstała w dwa tysiące dwudziestym bodajże chyba pierwszym roku w czerwcu. Ona również bazuje na moim ParaMETEO, natomiast jest tam troszkę wcześniejsza rewizja w stosunku do tego, co jest obecnie w Tatrach. E, różnice są z jednej strony duże, z drugiej strony nieduże, ale to może innym razem wyjaśnię. E, no ja tam dzisiaj idę chociażby z tego względu, że stacja już tam działa, znaczy ostatni raz byłem tam rok temu. No i co jakiś czas, ze względu też na lokalizację, sposób, w jaki tam są wszystkie te urządzenia zamontowane, no to co jakiś czas muszę się tam udać i po prostu zrobić taką szybką e, czy rewizję, no sprawdzić, czy tam wszystko jest w należytym porządku. Stacja oczywiście działa, natomiast bardziej zmierzam do tego, czy, że tak powiem, e, żaden tam element prześrubowany w ten czy w inny sposób nie chce się nauczyć latać. No stąd właśnie idę sobie Czerwono-niebieskim szlakiem z przełęczy Glinne, jak się okazuje. Czerwony szlak to jest oczywiście G S B w tym wydaniu. Niebieski idzie bezpośrednio na, na Pilsko, znaczy na szczyt Pilska, bo czerwony zakręca sobie oczywiście za łoho, ho, ho, łoho, ho, ho, dłuższy odcinek drogi. Zakręca sobie, trawersuje na halę miziową, na którą w sumie chyba też dzisiaj pójdę. Przede wszystkim do schroniska. No ale tak to jest. Tam sobie Antonow drugi latał wcześniej, no ale już sobie poleciał, już go nie słychać. Także tak to wygląda. No i pewnie widzimy się albo już od razu pod stacją, albo jeszcze coś tam wstryknę na, na szczycie. No to jestem już pod kopułą Pilska. Jest w zasadzie prawie kompletne bezwietrze, jakby nie ci ludzie tam, to, to by była absolutna cisza. O, wiadomo, tam oczywiście jest Babia Góra. Tam są Tatry. Nie pytajcie mnie, który szczyt jest który. Tam jest zalew w... No zalew na Orawie. Nie wiem, czy to jest bardziej e, Twardoszyn, czy to jest bardziej e, Namestowo, no ale, ale wiadomo, o co chodzi. E, tamten pasek, może podzumuję troszkę, e, który widać, e, to jest e, e, stok narciarski na <clears throat> w Zawoi, prawda? E, na Mosornym Groniu, tam dalej się ciągnie, idzie pasmo Policy. To nawet zresztą tutaj, chyba nawet tu Policy widać. Tam na dole jest Jeleśnia, to jest prawdopodobnie Krzyżowa. Tam, ojeju, Świnna. Gmina tam jest, mają w godle dzika czy świnie, ale tak, to się chyba nazywa Świnna. No i tam w stronę bardziej jest na Suchą Beskidzką, Maków Podhalański, a w tamtą stronę mamy całe pasmo e, Leskowca, które przechodzi tamten też taki następny biały, taki, taki ten to jest Żar, Jezioro Żywieckie, no i tam oczywiście widać kawałek Żywca, a tam w dole jest Sopotnia. Eee, tak, bo są dwie, mała i, i wielka, <laughs> tak, są Sopotnie. Także tak to wygląda. Pogoda bardzo dobra, choć liczyłem trochę na lepszą widoczność. No więc tak, no okazało się, że faktycznie w topografii jestem kiepski. Jak sobie tutaj chwilkę na to wszystko popatrzyłem i popatrzyłem też na mapę, to przecież wszystko stało się jasne. Przede wszystkim to tam. Znaczy tak, tu jest oczywiście yy, Lipowska, tak. Znaczy Lipowska, yy, nie Lipowska. Yy, Rysianka, Romanka. A tamto w tle, co wziąłem za Muńcuł, to jest oczywiście przecież Ochodzita w Zwardoniu. Teraz jak się trochę więcej tej górki odsłoniło, to wszystko stało się jasne. Wobec tego Rachowiec jest, to jest prawdopodobnie to.
Tutaj ta miejscowość na dole, którą widać, mam nadzieję, to jest Zlatna, czyli w takim razie tamten kawałek jakichś tam zabudowań to są Ujsoły, gmina Ujsoły, tam jest Glinka. Tam dalej też kawałek miejscowości, nie wiem czy to w ogóle widać, to będzie Rycerka, prawdopodobnie Dolna, czyli tutaj mamy Muńcuł jest tu, tam gdzieś któryś ten szczyt to jest Wielka, o teraz, któryś tam ten szczyt to jest Wielka Rycerzowa, a w dalej ten taki powiedzmy najbardziej wybitny to jest, to jest Wielka Racza. Praszywka jest, jest trochę, powiem szczerze, słaba widoczność, nie żeby mnie to tłumaczyło, ale Praszywka to jest tam któryś ten, czy nie, to jest, to jest, to jest tamten szczyt, tamten wyżej, wyżej, wyżej. Bo ja tu zresztą kiedyś glajtem przyleciałem, to znaczy wylądowałem tam w Zlatnej. Niestety w Pilsko mi się nie udało wkleić, no natomiast no tak to jest, no po prostu ze szczytu, znaczy z powietrza, przepraszam, te wszystkie szczyty wyglądają trochę zupełnie inaczej, no a tu oczywiście mamy no, niskie Tatry, tak? Jakiś tam Diumber, Chopok, tak? Oczywiście znowu się pogrążam, no ale dobra, powiedzmy, że Tatrami to się nie zajmujemy, zajmijmy się Beskidami, także tak jak tutaj e, wspomniałem, e, a tamto między Rysianką a Romanką, to nie wiem, czy to właśnie gdzieś mniej więcej nie będą okolice Suchej Góry. E, czyli Rajcza. Rajczy stąd oczywiście nie widać, ale Rajcza będzie po prostu tutaj zaraz pod, pod tymi górami. No i tam, jak było mówiłem wcześniej, Skrzyczne, e, Szyndzielnia, <clears throat> e, Klimczok, przepraszam, Bieniatka, znaczy Magurka, Bieniatka, Kozia Góra, Bielsko i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście wszystkie te wsie tam w Kotlinie, e, Lipowa, Kalna, Leśna, et cetera, et cetera, et cetera, jak taki jeden jegomość ze Złotych Łanów mówił. No ogniskowa dwieście milimetrów się od czasu do czasu przydaje, bo se można bezkarnie coś takiego pokręcić. A różne dziwne mają pomysły ludzie, byleby potem znali w razie czego numer do GoPro. A propos ogniskowej dwieście milimetrów, to jakby co, to ja pod słońce nie widziałem tutaj dokładnie, co ja kameruję. Tym niemniej jednak. Jesteśmy już na miejscu e, przy stacji pogodowej. E, no, w zasadzie ja ją nazywam Pilsko i ona tak się w systemie zgłasza, natomiast jeżeli sobie tu zobaczymy, to my oczywiście już na Pilsku nie jesteśmy. Nawet nie jesteśmy na Górze Pięciu Kopcach. Tam jest hala miziowa, oczywiście schronisko. A tutaj mamy wyciąg orczykowy numer siedem. Legenda, legenda polskiego narciarstwa. Każdy, kto <laughs> z nim walczył, wie, o co chodzi.
E, Stacja jest mniej więcej na tysiąc czterysta czterdzieści metrów. E, I tutaj od razu, żeby zaraz nie było, e, nie jest zgodne z wymogami W M O, dlaczego ten czujnik jest tu w takiej w ogóle, to jest... Tak, tak, to jest dokładnie, to jest obudowa z druku trzy D. E, tu jest termometr Dallas D S osiemnaście B dwadzieścia, czyli nie tak jak na Wielkim Rachowcu, gdzie jest P T tysiąc. E, natomiast znowu, jeszcze raz powtórzę, ta stacja tutaj nie służy celom naukowo-badawczym, tylko jak tutaj ładnie można powiedzieć, mamy ośrodek narciarski, każdy narciarz wie, co to jest warun na Pilsku, każdy wie, dlaczego Pilsko jest stolicą polskiego freeride'u i akurat ta pogodynka jest jedną z częściej y, używanych po statystykach, patrząc, ma jedno, jedną z większych i, i najwięcej wejść, znaczy nie najwięcej, natomiast jest tam powiedzmy na podium w pierwszej trójce, jeżeli chodzi o y, wejścia. I teraz tak, co my tu mamy, czego nie mamy na y, Wielkim Rachowcu? Na Rachowcu tego nie ma, a w Tatrach tym bardziej, mianowicie czujnika prędkości kierunku wiatru, czyli anemometru. I zaś oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że wiecie, tu jest dach, to w ogóle nie mierzy źle i tak dalej. Oczywiście, natomiast pierwsza podstawowa rzecz. Mamy to, te urządzenia zamontowane tutaj na takim, na takiej budce obsługi wyciągu. Tym razem nie jest to, że tak powiem, stalowe, tylko to jest jakaś tam konstrukcja drewniana, ocieplana, yy, no tak jakby obita od zewnątrz blachą. I z naturalnych powodów nie mogę tego czujnika wyciągnąć też dużo wyżej niż jest w tym momencie, ponieważ w zimie, kiedy występuje tu oblodzenie, a potrafi być dosyć duże, no mogłyby występować dosyć duże yy, no momenty gnące, które by mogły tam nie tyle, że zniszczyć anemometr, to, to tam oczywiście swoją drogą, choć akurat teraz ten całą zimę przetrwał bez szwanku, natomiast no tutaj ten dach to tak powiedzmy nie chciałbym go, że tak powiem, przedwcześnie na własny koszt e, remontować, ponieważ no, urwało tutaj tą deskę, nieważne. E, mamy oczywiście antenę do transmisji danych. E, jest to półfalowa, no nazwałbym to ładnie, kopia tak zwanej pałki radmorowskiej, natomiast jest to urządzenie, jest to antena B S O V H w produkcji mojego kolegi Tomka Krzyżanowskiego z Bytomia, którego przy okazji tutaj pozdrawiam. Ona jest zamontowana w taki sposób, ja zaraz będę sprawdzał, czy tutaj te wkręty do drewna no, nie poluzowały się. No wiadomo, no, co jakiś czas trzeba takie rzeczy sprawdzać. Mamy czujnik wilgotności. Na Rachowcu jest włożony razem z termometrem do obudowy przeciwsłonecznej, antyradiacyjnej, bardziej fachowo mówiąc. Tutaj jest zamontowany właśnie w taki sposób, na takich tak naprawdę łącznikach do drewna.
No i wspomniany tutaj D S osiemnaście B dwadzieścia. No i mamy skrzynkę, obudowę z urządzeniami. Ja jej akurat dzisiaj nie otworzę z prostego względu. No, tak jak wspomniałem, urządzenia tu pracują od dwudziestego pierwszego roku i być może to będzie widać, być może nie, natomiast jedna z tych śrub mocujących się, że tak powiem, wzięła, ukręciła, to znaczy może nie tyle, że się śruba ukręciła, choć to też, natomiast urwał się gwint, który jest tutaj w środku. No i jako remedium na to, bo to jeszcze było tam u górze, czy jest tam u góry, po prostu musiałem to rozwiercić na jedno wiertło większe średnica i zrobić to na zasadzie śrubka nakrętka i po prostu no bez pilnej potrzeby nie chcę tego ruszać. A no do celów prezentacyjnych jest tam mniej więcej to samo, jest też sterownik ParaMETEO, tym niemniej jednak w starszej, i to chyba dwie generacje, czy dwie, dwie rewizje sprzętowe, dwie wersje, dwie rewizje sprzętowe wcześniejszy ma tam no, większy trochę pobór mocy, większy pobór prądu, zwłaszcza w stanie... Ojeju, radio mi się odezwało. No już, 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 już radio wyłączyłem. Większy pobór mocy miał, zwłaszcza, czy ma w zasadzie w stanie głębokiego uśpienia. Były też takie inne typowo elektroniczne problemy. A jeżeli chodzi o prąd, dlaczego jest to ważne? Ponieważ jak sobie pójdziemy tutaj, to tutaj mamy panel fotowoltaiczny. On ma moc... Eee, co tu jest napisane? trzydzieści watów? Chyba tak, trzydzieści watów. Zamontowany w taki sposób poziomo. Ja też zwracam uwagę, bo myśmy się niestety odbili od tego, po prostu od mojej ówczesnej niewiedzy. Najlepiej panel montować w taki sposób poziomo, jeżeli jest ryzyko, że górna sekcja będzie za, zacieniona, ponieważ te wszystkie ogniwa tutaj są typowo łączone serią, z góry na dół szeregowo i to potem równolegle. A ponieważ ogniwo fotowoltaiczne jest tak naprawdę, jak to się ładnie mówi, źródłem prądu, a nie napięcia, to jeżeli tutaj ten górny, górna część będzie zacieniona, to pomimo tego, że reszta będzie w pełnym słońcu, to już ta górna część będzie miała bardzo dużą rezystancję, będzie dawała małą moc i przez co cały panel będzie dawał moc, ponieważ w przypadku takiego szeregowego podłączenia jednej sekcji za drugą, czy jednego pojedynczego ogniwa za drugim, no to tutaj wiadomo, najsłabsze ogniwo ma, yy, no tak jakby szkodzi najbardziej. No i teraz tak, mamy tu ten panel, natomiast yy, okazało się finalnie, że yy, no tutaj z fotowoltaiką jest duży problem. Jaki? Znaczy teraz robię pod słońce, może tego nie być widać, ale po pierwsze mamy tutaj kosodrzewinę, czy w zasadzie takie już powiedzmy większe krzaki. Jesteśmy w ogóle na północnych stokach Pilska, dosyć stromych. W zimie to słońce no nie wychodzi zbyt wysoko na horyzont, w tym momencie mamy już marzec, ale i tak to jest w tym momencie godzina tam powiedzmy trzynasta, czternasta. Plus no każdy, kto tam z Pilskiem y, ma coś więcej do czynienia, wie, że jest to szczyt, na którym generalnie bardzo długo i bardzo intensywnie często się trzyma Duże zachmurzenie. No i niestety skończyło się to tym, że gdzieś tak do początku października stacja bez problemu działała mi tu z fotowoltaiki i było wszystko ok. Natomiast jak się zaczęła zima, jak się zaczęły tygodnie, w zasadzie całe tygodnie bez słońca, no to pojawił się problem, że się stacja wyłączała. A ponieważ, tak jak wspomniałem, no jest tu dwie czy trzy rewizje sprzętowe, wcześniejszy sterownik. Do tego stopnia problem istniał, że po prostu w stanie głębokiego uśpienia potrafił wydoić schowaną tutaj żelówkę dziewięcioamperogodzinną w zasadzie kompletnie do zera. No ale dzięki uprzejmości tutaj em, administracji kierownictwa ośrodka narciarskiego w Korbielowie, no bo też zapomniałem powiedzieć, tutaj cała ta infrastruktura to jest w wyciągu, to w środku tutaj tej budki, do której właśnie w tym momencie sobie yy, wszedłem, bo mam, powiedzmy, że mam klucz, yy, no został tak jak naprawdę zaimprowizowany tutaj zasilacz sieciowy, który tak naprawdę emuluje nam panel fotowoltaiczny. Jest to tutaj podłączone do kontaktu. No i podaje napięcie osiemnaście czy tam dziewiętnaście woltów, czyli takie, które by panel fotowoltaiczny podawał. No nie jest to jeszcze napięcie punktu mocy maksymalnej, natomiast generalnie przy dużym nasłonecznieniu jest to wystarczająco dużo, na pewno jest to wystarczająco dużo, żeby już ten regulator ładowania, nie pamiętam z głowy oznaczenia tego układu scalonego, był w stanie już pełnym prądem, czyli tam jeden amper, bo taki jest nastawiony, czy nawet chyba półtorej, znaczy nastawiony rezystorem, no był w stanie to ładować. No i niestety taka, taka lokalizacja i tutaj też takie obejście musiało być zastosowane. No mi to pewnie będzie jedną ręką słabo wychodzić, no ale to tak jak widać, że tutaj sobie dzielnie się staram podokręcać. No niektóre faktycznie są troszkę, troszkę tak jakby niedokręcone. Nie wiem, czy to jest kwestia, że już nie pamiętam, czy po prostu one tak oryginalnie były niedokręcone, czy po prostu się trochę poluzowały, no ale wiadomo, no trzeba tego dopilnować. Też, czego nie powiedziałem przy okazji stacji na Rachowcu, mamy tutaj tą antenę, tak? To jest oczywiście A P R S, częstotliwość sto czterdzieści cztery kropka osiem megaherca. Natomiast sieć A P R S, e, czyli Automatic e, Packet Retransmi- Retransmission System, dobra, nie pamiętam z głowy skrótu, natomiast po pierwsze ona umożliwia trochę więcej niż tylko przesyłanie danych typowo pogodowych. Natomiast stacja, która w tym przypadku jest oczywiście pogodowa, natomiast oprócz tego, że ona wysyła te dane, no to jest jednocześnie tak jakby stacją węzłową, to znaczy do czego, do czego, do czego pije? Pije do tego, że Ona robi też za swego rodzaju retransmiter, czy też przemiennik. Czyli jeżeli ja mam na przykład stację, strzelam, no akurat, dobra, Magurka Wilkowicka może być zły przyk- złym przykładem, bo ona i tak jest podłączona do internetu, ale na przykład Leskowiec, Jaworzyn, Jaworzynka w Międzybrodziu Żywieckim, notabene tam też się kiedyś przejdę, nagram, to ona po pierwsze retransmituje te dane dalej, a po drugie ma włożoną tutaj kartę SIM, ma modem G S M i też wysyła te dane bezpośrednio do internetu. Zresztą tutaj, jeżeli chodzi o ten modem G S M, to jest też taka tutaj ciekawostka. Tu jest ta antenka, a stacja bazowa Plusa, bo to jest karta Plusa w środku, stacja Plusa jest tam na schronisku. I pomimo tego, że może by się wydawać, że to jest ile w linii prostej, nie wiem, kilkaset metrów, jeden, jedno drugiego widzi, to ze względu na ustawienie tych anten, to, że tam są anteny sektorowe ustawione raczej w stronę na dolin, na doliny, plus właściwości propagacyjne w paśmie dziewięćset megaherców i okolice, czyli tam, gdzie ten G S M chodzi, to czasami się zdarza tak, że sygnał działa, znaczy, że generalnie komunikacja po I P jest, łączy się to, karta SIM ma zasięg, normalnie łączy się z internetem, a czasami jest tak, że na przykład przychodzi nagle mgła, spada temperatura i na przykład modem przez kilka godzin nie jest w stanie w ogóle złapać zasięgu. I to nie jest kwestia, że tu podchodzi gdzieś woda, że tego, nie, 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 nie. Bo prawda jest też taka, a propos nawet telefonu komórkowego, no już nie mam trzeciej ręki, nie będę tego robił. Natomiast y, to jest tak, że w tym miejscu na przykład tutaj mi nie działa internet w telefonie, ale wejdę do środka tej budki, którą no już, już, już zamknąłem, bo się będę, bo się będę powoli zbierał, ale, ale, ale wejdę do środka tej, tej budki i nagle internet zaczyna działać, prawda? Pomimo tego, żeby się mogło wydawać, że przecież no tu jest budynek, prawda, jakaś tam, prawda, blacha, a na zewnątrz nie działa. Tak jak mówię, no też to jest między innymi powód, dla którego ja generalnie preferuję właśnie raczej takie, taką klasyczną komunikację radiową bez użycia sieci G S M, ponieważ jest po pierwsze dużo, dużo taniej, a po drugie jest to oczywiście dużo bardziej niezawodne.